Cześć, ja już stoję przy garach, a Was oczywiście witam w kolejnym dniu wyzwania Gotuj w domu na kanale Ugotowani T V. Dzisiaj wykorzystamy ostatnią, trzecią część naszego bazowego sosu, także zapraszam. Zobaczcie, tutaj w garnku jest nasza baza do zupy, ale tak naprawdę to była baza z sosu. Przepis na sos znajdziecie teraz w górze ekranu. Jeżeli gotujecie ze mną razem w wyzwaniu, no to macie go ugotowanego. Jeżeli nie, to możecie sobie zajrzeć na ten przepis z sosem i po prostu przygotować sobie taką bazę w zdecydowanie mniejszej ilości. Myślę, że spokojnie pół kilograma mięsa Wam wystarczy. Ja teraz dolewam tutaj wody, żebyśmy mieli półtora litra płynu. O, i słuchajcie, i teraz wrzucam też od razu tutaj ziemniaki. Mam tutaj pięć ziemniaczków pokrojonych w kostkę. One mi się tutaj będą gotować. Także zobaczcie, tutaj zwiększyłam grzanie, zaraz mi się to będzie gotować. I zanim ziemniaczki zrobią się miękkie, ja przygotuję sobie jeszcze warzywa na patelni. Także na patelnię, mam ją tutaj obok, wlewam sobie teraz odrobinę tłuszczu i wrzucam jedną pokrojoną w piórka cebulkę. Cebulkę teraz delikatnie posolę i będę ją szklić. Cebulka jest już zeszklona, dodamy czosnek. Mam taki, zobaczcie, no solidny ząbek czosnku, więc teraz go przecisnę przez praskę. Pachnie to już obłędnie, a ja dodam jeszcze paprykę. Mam tutaj połowę takiej solidnej papryki, możecie dodać całą. Nie ma znaczenia, jaki kolor papryki dodacie. I razem przez chwilę to wszystko będziemy tutaj podduszać. Dosłownie po chwili wrzucam tutaj całą puszkę kukurydzy i całą puszkę czerwonej fasoli. Wszystko wymieszam i przez chwilę podsmażę na patelni, a później przerzucę do garnka. Zobaczcie, przerzucam teraz zawartość do garnka i będę gotować jeszcze około dziesięć minut do miękkości ziemniaków, a potem pozostaje nam już tylko doprawić zupę do smaku solą i pieprzem.
Minęło piętnaście minut, ziemniaczki są już miękkie. Spróbowałam teraz zupę do smaku i ja nie muszę absolutnie niczym jej doprawiać, ale to jest moment, żebyście Wy też spróbowali swoich i zobaczyli, może sos sojowy, może sól, pieprz będzie jeszcze tutaj potrzebna. Ja już niczego nie dodaję i właściwie ta zupa dokładnie w takiej wersji mogłaby pozostać. Jeżeli lubicie rzadsze zupy, no to możecie dodać jeszcze odrobinę wody, ale my lubimy, jak ta zupa gulaszowa jest właśnie taka gęsta. Natomiast ja jeszcze dzisiaj pokażę Wam drugą wersję tej zupy, czyli zupę ze śmietaną kremówką. Teraz dodam sobie kilka łyżek wody tutaj do śmietany. Wymieszam je i wleję to do zupy. Tutaj jest porcja dwieście mililitrów kremówki, takiej trzydziestoprocentowej. Patrzcie, zupa jest już gotowa, bez względu na to, czy zrobicie ją ze śmietaną kremówką, czy nie. To jest po prostu przepyszna, pozostało ją nalać do miseczek i życzyć Wam smacznego. Nadszedł ten moment, że znowu muszę się z Wami pożegnać, ale na szczęście nie na długo, bo jutro rano znowu się zobaczymy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was oczywiście do zostawienia kciuków w górę, będzie mi bardzo miło. Sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał. Mam nadzieję też, że zajrzycie w opis pod filmem, tam macie możliwość zakupu e-booka, o którym już mówiłam bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale wspomnę krótko, że poza przepisami z naszego wyzwania są jeszcze różne inspirujące przepisy, także zachęcam. Do zobaczenia jutro.